Takiej reakcji rodziców małych pacjentów na decyzję dyrekcji szpitala chyba nikt się nie spodziewał.
Przyjechaliśmy ratować naszą panią profesor, specjalistę, która nam w końcu po prostu zdiagnozowała chorobę.
Rodziców dzieci cierpiących na choroby rzadkie, którzy murem stanęli za zawieszoną profesor Tylki Szymańską, była dziś w Centrum Zdrowia Dziecka ponad setka.
No 500 kilometrów, dlatego chyba warto dla takiego specjalisty poświęcać ten swój czas.
Przyjechali z całej Polski, niektórzy pokonali setki kilometrów.
Jest jeden lekarz na całą Polskę dla tych dzieci.
Profesor Tylki Szymańska w Centrum Zdrowia Dziecka pracuje od 30 lat. Jest wybitnym specjalistą do spraw chorób rzadkich. Ponad miesiąc temu dostała zakaz przyjmowania pacjentów za, jak twierdzi dyrekcja, zaniedbania w dokumentacji medycznej. Po proteście rodziców i nagłośnieniu sprawy przez media, dyrekcja przywróciła panią doktor do pracy.
Nie jestem zadowolony i boleję z tego, że to wszystko się stało.
Dziś pani profesor znów mogła przyjmować pacjentów.
Przede wszystkim znalazłam się na swoim miejscu i to jest dla mnie bardzo ważne. Czy odetchnęłam z ulgą? To dopiero się zastanowię. Zobaczymy, jak sprawy będą się dalej toczyły.
Z takiej decyzji
Słyszałam, że pan dyrektor właśnie mówi, że pani profesor jest, to ja myk na dół.
cieszą się też rodzice i ich chore dzieci.
Zawsze przyjeżdżam tutaj i wyjeżdżam zadowolona.
Jednak to nie koniec sprawy, bo zarzutów wobec pani doktor nie cofnięto.
Dopóki te zarzuty nie będą cofnięte, to my nie będziemy spać spokojnie.
A kiedy i czy to się stanie, nie wiadomo, bo dyrekcja szpitala nie chciała z nami rozmawiać. Elżbieta Szymkowska, Wydarzenia.